Zaczęliśmy Wielki Post, a skoro Pan Bóg doprowadził nas do tego miejsca i momentu, to znaczy, że czegoś od nas chce. No a Wielki Post nie jest zwykłym czasem, tylko czasem mocnym w roku liturgicznym, kościelnym, no i w naszym życiu. I jedną z odpowiedzi na to pytanie, cóż Pan Bóg od nas oczekuje, możemy znaleźć w modlitwach, które są na początku mszy świętych, w środę popielcową i w sobotę po popielcu. Tam mowa jest o tym, jest to prośba, aby Pan Bóg umocnił nas w walce ze złym duchem, no i też bronił nas przed mocami ciemności. A zatem no, liturgia nam przypomina już na samym początku Wielkiego Postu, że jest to czas walki ze złym duchem. Oczywiście msza święta także poprzez czytania nam to przypomina. I chciałbym się skupić w tym pierwszym rozważaniu na niedzielę Wielkiego Postu tego roku na kilku sprawach związanych z atakiem złego ducha, czyli z jego pokusami, które stosuje wobec Ewy w pierwszym dzisiejszym czytaniu. Otóż wąż, jak napisane jest, był najbardziej przebiegły ze wszystkich zwierząt. To jest ważne słowo, przebiegły, ponieważ ono przypomni nam, że zły duch wszystko, co robi, robi przeciwko nam, ale robi to w sposób świetnie zakamuflowany. Zwodzi nas, oszukuje, jest spryciarzem i cwaniaczkiem, z którym nie da się wygrać tak hop-siup, tak zwyczajnie, o własnych siłach. I trzeba to mieć gdzieś ciągle z tyłu głowy, że jest to niebezpieczeństwo, że będziemy oszukani. A więc ratunkiem naszym nie jest tęga głowa i sprytne nasze myślenie, ale zaufanie do Pana Boga. Zaufanie, które nie mm, powinno pojawiać się tylko od czasu do czasu, ewentualnie gdy trwoga, to też wiadomo, ale powinniśmy serce mieć zanurzone w Panu Bogu cały czas, czyli cały czas chodzić niejako w Jego obecności, mieć Go cały czas w pamięci, myśleć o Nim cały czas, rozmawiać. Wtedy rzeczywiście jesteśmy chronieni przed tym przebiegłym przeciwnikiem. Drugą rzeczą ciekawą, która jest zapisana w pierwszym dzisiejszym czytaniu, czyli w tym trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, jest sposób, w jaki wąż zwraca się najpierw do Ewy. Czy to prawda, że Pan Bóg powiedział? To jest taki styl mówienia, jak ktoś do nas życzliwy podejdzie i mówi, wiesz co, słyszałem, że coś tam, albo ludzie mówią o tobie, że coś tamtego. Nie, nie, ja tylko tak, wiesz, chciałem napomknąć, to cześć. Czyli jest to takie typowe podjudzanie, typowe Wprowadzanie niepokoju, sianie tego niepokoju, nie po to, żeby przynieść dobro. A więc ktokolwiek w ten sposób postępuje, mówi, wiesz, bo ludzie mówią o tobie, może sprawiać wrażenie, że szuka dobra tej osoby. No przecież ja dla twojego dobra to mówię, wiesz, żebyś mógł coś z tym zrobić. Ale w gruncie rzeczy jest to takie nastawianie przeciwko tym ludziom, sianie jakiejś paniki, niepokoju w sercu tego, który słucha. I gdyby na przykład zapytać sobie, ale jacy ludzie, którzy ludzie, kto, kto konkretnie tak powiedział, to pewnie wąż mógłby odpowiedzieć Ewie i też ci ludzie, no ależ mój drogi, no czy chcesz, żebym ci tutaj podał PESEL albo może C V ze zdjęciami ci przedstawię tych, którzy mówią o tobie? Przecież chyba nie o to chodzi. No i rzeczywiście tak można byłoby uciąć wszelkie dojście, próbę dojścia do prawdy, do konkretów. I tak działa demon. <clears throat> Półprawdami, półsłówkami. Nie chce rozmawiać, nie chce konfrontacji, tylko zasiewa, podrzuca po cichutku, szybko później się wycofuje, żeby zasiać niepokój, żeby rozbić ten wewnętrzny pokój. I Ewa, jak widzimy, łapie haczyk, złapała się na to, bo odpowiada mu, zaczyna z nim rozmawiać, trochę wpada w panikę, bo zaczyna kombinować, kłamie w tej swojej odpowiedzi i pokazuje to, że rzeczywiście diabeł już znajduje drogę do jej serca. I jeszcze jedna ważna rzecz jest taka, że Ewa, kiedy mówi, potwierdza diabłu też pewne rzeczy, o których diabeł nie wie, ponieważ zły duch no, nie zna naszego wnętrza, może się domyślać pewnych rzeczy i na tej podstawie kusi. Ale kiedy Ewa zaczyna mu tłumaczyć, on już nabiera przekonania, że miał rację co do niej, że dobrze ją atakuje, że trafił w czuły jej punkt. No i jak to czytanie prowadzi nas dalej, widzimy, że diabeł ostatecznie zwycięża. A więc naszym ratunkiem jest, tak jak pokazuje Pan Jezus, to to, żeby tkwić w słowie, które daje Pan Bóg. No bo ostatecznie zawsze mamy wybór. Albo pokusa, coś, co rzeczywiście może mnie fascynować, pociągać, jest takie interesujące. Albo słowo Pana Boga, które jest niezmienne, konkretne. No, takie trochę, jak to Herbert napisał, jeśli dobrze cytuję, bo nie pamiętam, suchy poemat moralisty. Tak, tak, nie, nie, takie jak kołatka właśnie. Takie, hmm, ja wiem, ale to tylko na pierwszy rzut oka, kiedy zasmakujemy słowa, kiedy wejdziemy w nim, z nim w relację, okazuje się, że dzieją się po prostu rzeczy niesłychane i diabeł, który przychodzi z pokusami, okazuje się jak jakiś taki hochsztapler, jak cienki bolek, który chciał zaproponować coś niezwykłego, a ma tylko uschłe myszy. No, no właśnie, nieciekawe są uschłe myszy, więc my mamy rzeczy ciekawsze, które przygotował dla nas Pan Jezus i w Wielkim Poście mamy je odkrywać. Poprzez post, modlitwę, dawanie jałmużny mamy odkrywać wielkie cuda, które przygotował dla nas Pan Jezus.
jeden, trzydzieści dziewięć.
Jest to trzeba.
trzydzieści dziewięć. Już jesteś?
Już jestem.
sześć, sześć, jeden, jeden. Odcinek trzeci to będzie, czyli czwarty na mojej liście.
Trzy, dwa, jeden, klaps jeszcze. Uwaga, czekamy na akcję, jeszcze nie, trzy, dwa, jeden, akcja.